Co to wypadek? Czy coś się stało innego? Uwaga, uwaga, wciskam się, dziękuję. Dzięki, dzięki. Ja patrzę, czy za nami coś na sygnale nie jedzie, bo tak nam pięknie tutaj zjeżdżają. Kto macha? Uhuhu. Dzień dobry! <laughs> Ale fajna stacja, taka inna. Czuję się, jakbym się przeniosła w czasie. Oj proszę, jakiegoś motocyklistę mamy. S7 Arni, dzień dobry. Ej, ale mi się włosy rozwaliły. Proszę Państwa, <clears throat> właśnie przekroczyliśmy granicę polsko-czeską, czesko-polską i jedziemy do miasta Štramberk. O ile dobrze to wymawiam. Co to, jakieś bunkry? Ej, fajne w Czechach mają to, że na zakrętach właśnie mają czerwony asfalt. To może ja sobie porozmawiam teraz z tobą. Opowiedz widzom, kim jesteś, co ty tutaj robisz.
A co ja?
<laughs>
Jakaś gwiazda?
Opowiadałeś się wczoraj przed kamerą na CF Moto.
No zobaczysz, jaka będzie siara, jak to opublikują.
<laughs> Nie, dobrze było. Ale możesz dzisiaj ty mi opowiedzieć, który ci się motocykl najbardziej podobał. No jakbyś teraz miał wybrać jeden sobie ze wszystkich, to jaki byś wybrał?
To chyba bym wybrał... Kurde, nie wiem, albo to 450 MT, albo to 700, czy tam 800 MTX, czy coś tam.
Oba turystyczne. To chyba 450 lepsza, bo lżejsza, bo żebym ja też mogła jeździć, bo na 800 nie dosięgałam w ogóle do ziemi i nie mogłabym go od ciebie pożyczać, więc co to za polityka?
Wysoka była, to fakt.
No ja się bałam na nim jechać.
No, na płaskim to jeszcze tak pół biedy, ale
No.
na ciężkim terenie to ciężko.
No właśnie. O, jak ładnie. Zona. Tam jest zakaz. Zakaz tam był. Dla motocykli też. <laughs> To dużo tutaj w Czechach jeździ takich klasycznych retro samochodów.
Jakiś lotu dzisiaj albo co? Gdzieś.
No, kolejne, ale piękne. Patrzcie, ile tu jest rzepaku. I jak to super wygląda na tle gór.
O, widzę jakiś tunel, ale chyba krótki. O, ale fajnie. Ej, ale tam jest ładny widok! Jakby tak zdjęcie zrobić na tym tle.
Ale gdzie tu? Tu?
Na lewo, tam jest taka wieża. Zaraz ją zobaczysz.
No wiem, widzę, widzę.
O, tu gdzie ci rowerzyści stali. A tu jakieś owce w ogóle, Boże!
Małe tam biegają.
Jezus! Jakie fajne! No nie!
No i co? I dotarliśmy na...
Witaj we Štramberku, ale fajnie! Dobra, jaki jest plan? Przejedźmy tą miejscowość. Na razie jedźmy przed siebie, albo jedźmy w stronę tej wieży po prostu. No, nawet jak tam będzie trzeba z buta wejść. Tak, też myślę, że tak.
Zakaz motocykli nie ma. Konie, silniki i auta powyżej 3,5 tony.
<laughs> Tak. I dobra, to chyba nie jestem koniem, więc mogę wjechać. Ej, tu serio jest pięknie, ale pod górkę.
No, pod górkę.
To jest taka trochę czeska Landskorona, można powiedzieć.
No, dokładnie. Czeska Korona. Zobacz, jaki dom.
Ale klimat, szok. W ogóle musimy gdzieś potem zostawić też motorki i się przejść, co nie?
No. I zakaz motocyklistów.
Nie, please. Ale dobra, tam jest ogólnie zakaz, to tam nie... Tam pójdziemy na nogach potem, bo widzę, że tam jest coś fajnego. Tam też zakaz, ale tam pójdziemy potem. Czytałam na opiniach Google, że właśnie problem z zaparkowaniem tu jest i trzeba gdzieś na chodnikach stawać.
Dobra, przejedźmy się na razie, zobaczmy co tu.
Tak, a potem znajdziemy jakieś miejsce. A tu może gdzieś staniemy koło remizy. <laughs> Albo tu na prawo, koło tego domu.
Dobra, jedźmy jeszcze, potem będziemy zawracać to.
Mhm. Duża ta miejscowość jest.
Duża, duża.
<laughs> Pan mnie chciał najpierw puścić, potem wszedł, potem... <laughs> O, jaki widok. Ej, tu mogliśmy stanąć. Na lewo, pod tym domem. Albo tu na prawo. Bo tam akurat było tak szerzej.
Polskiej granicy.
Tu znowu taka bardziej kręta droga, lubię takimi jeździć.
No, bo przynajmniej ciekawiej jest. Coś się dzieje. Trzeba się skupić bardziej, a
I opony nie kwadratowieją.
no tu też.
Ej, jaki tu jest widok! Może tu na fotę stańmy.
No nie ma tu za bardzo, no gdzie tu na ulicy nie ma jak.
Ale zajebista droga. Ale widoczek za nami. Obróć się. Ej, mega. No. Ło, tu też fajnie. Ej, tam jest jakiś zamek na górze? Na prawo? Na prawo. Nie no, świetna droga. Muszę moim widzom napisać, co to jest za droga.
To jest jakaś numer 684 się nazywa.
<laughs> A.
648.
648. Zapiszcie sobie, 648.
Ej, ale tu fajnie! Widziałeś to? Tu jakaś taka retro miejscowość, Boże, retro motocykle. A tak w ogóle to zmierzamy w kierunku Cieszyna i cieszyńskiej Wenecji. Jakoś lepsza ta droga niż ta, co jechaliśmy poprzednio.
Bardziej lokalna, nie? Też przede wszystkim.
O, trafiliśmy na zielone. Co jest? A dobra, myślałam, że znowu czerwone. Kurde, ale fajne miał dopasowanie. Kombiaczkę do moto. Ale pachnie skoszoną trawą.
No, bo tutaj świeżo widać skoszona. Jaki śmieszny skuter z przyczepką.
Nie widziałam.
900 metrów w prawo, więc...
O, chyba nie tutaj.
Na, straszysz mnie.
<laughs>
Co tu leży?
Gdzie?
Aga, na środku drogi uważaj.
Jezus!
Ciuchy człowieka.
A gdzie człowiek?
Tu? 150 metrów, 90 metrów. Ta, no na pewno tu. Bo tam na jakąś autostradę chyba się wyjeżdża.
Na prawo czy lewo?
Na prawo. O Jezus!
O, też to wjechałam to.
Wolno. Na lewo. Bo jakieś kurwa dziwne drogi nam.
<laughs> Takie są najlepsze.
Może za wcześnie w lewo skręciliśmy jednak o jedno.
Może.
Tak to wychodzi.
Ale złomowisko.
No, stare samochody.